To dobrodzieju, wydaje mi się, że biorąc... O, w ogóle te drzewka, te, a propos brzoskwiniowego, teraz drzewka się pojawiły i można zebrać właśnie te. Można zebrać teraz brzoskwinki. No to w takim razie...
O!
Oj, można ryb nałapać. O kurde, mega. No,
A teraz, Bladuszu, to w sumie to już by trzeba takie dłuższe rzeczy sadzić.
właśnie o tym samym pomyślałem. Dobrodzieju, dlatego jako, że i tak będziemy kończyć, próbujemy teraz najdłuższe, czyli...
No. Jeśli się... Jakie... Melony, pomidory, coś takiego.
Nie, lepiej.
Które tam, jak myślisz? Lepiej?
Soczewica.
Soczewica, o! Ile soczewica rośnie?
No. Rośnie 2 godziny.
O kurde, no to no, koniecznie, koniecznie.
Tak, więc teraz pomału dochodzimy do takiego momentu, dobrodzieju, że będziemy inwestować w soczewicę. Tak, myślę, że to dobry pomysł. Dzięki temu, jak wrócimy następnym razem, to będziemy mieli, sam rozumiesz, dużo fantastycznych zbiorów.
No, chyba ten najlepiej będzie najpierw po prostu pozbierać.
Tak,
Zobaczymy, na razie nie sadzić nawet, tylko żeby tak hajsu i później takim jednym cugiem powsadzać te drogie rzeczy, no.
też mi się tak wydaje. Pozbierajmy, ile się ten da. Co nie? I generalnie już bym nie sadził właśnie, tylko już bym teraz ten. Ja tylko teraz zbieram te gruszki, bo też dużo gruszek nam wyszło, no fajnie, fajnie. Ładny pieniążek z gruszków. No, warto było, warto było. Jakieś pojedyncze drzewka, te nam rosną. Tak, tak, będzie trzeba tutaj to wszystko teraz zacząć zbierać. Nic dodać, nic ująć, dobrodzieju. A ciekawe, za ile będziemy mogli nowe pole kupić. Kurde, cały czas nie możemy, bo to chyba...
Od czego właśnie jest zależne nowe pola? Co trzeba robić?
Ja obstawiam, że level pewnie. Ja obstawiam, że level, wiesz?
A, bo level farmy albo gracza, coś takiego, pewnie farmy.
Tak, ja obstawiam, że level farmy pewnie. I wiesz, jak zdobywasz level odpowiedni, no to wtedy ten. Dobra, zbieram tutaj, co się da. To też drzewka. No to trzeba nazbierać. Biznesik. O, pięknie, drzewka uzbierane. Dobra, no to akurat bakłażan to spoko, bo jeszcze chwila, moment i wyrośnie. I będzie można sadzić w dobrodzieju. Tak, ja to tak to widzę. No i...
Dobrze, dobrze.
A trochę pieniędzy z tego będzie w sumie. Jeszcze pójdę sobie szybko do miasta, sprzedam jakieś tam pierdoły, których nie potrzebujemy.
O Boże, paliwo się skończyło. Tylko nie to.
No, najgorsza zmora, koniec paliwa. To tak. Dobra, to sprzedam, żeby był tak na spokojnie. O, patrz, zdobyłem level nawet. Udało się. No, tutaj też trochę.
Dobrze, Bladeuszu, musisz ekspić, musisz ekspić.
Dobra. Jabłoń, pięknie. No i co? Niedługo te wszystkie wyrośnie i będzie można zacząć wprowadzać plan Soczewica. Tak mi się wydaje, dobrodzieju. No, plan Soczewica zakłada totalną dominację Soczewicy. Mogę już chyba nowe pole? No co ty? Nie. A mogę!
Nie.
Dobrodzieju! Mogę nowe pole. Musimy coś wybrać w takim razie.
Czekaj, przejadę się.
Tak, mamy...
Tu jest jakiś taki dziwny, jakiś zimowy w ogóle.
Pokaż.
O co tutaj chodzi? Czy tutaj śnieg, czy co to jest jakiś, nie wiem, taki dziwny.
Nie wiem, dziwnie wygląda.
Jest tu jakieś jezioro, jakieś te...
Ale nie, to chyba... A to nie wiem, czy to jest na pewno śnieg? Nie wiem, czy to jest śnieg, czy to jest po prostu takie oznaczenie dziwne i to się zamieni na zielone. Bo może się zbugowało po prostu, wiesz?
A może, może.
Dobra, które pole bierzemy, dobrodzieju? Musimy podjąć najważniejszą decyzję w tym momencie.
Właśnie tak patrzę.
No.
O, a tego nie można takiego pologu.
Na ukos chyba nie możemy. No, nie, nie, ukosu nie można.
Niestety.
Niestety.
No może to w sumie nawet dobre, pewnie.
Takie ładne.
A bo tutaj jakieś takie ścieżki są, taki ogród zimowy, no.
Ześ. O, dobra, to wygląda fajnie, co nie? Dobra, bierzemy. Ja biorę. Kupować? Kupuję. I myk, patrz.
Kupuj, kupuj, pewnie.
Ej, faktycznie to jest jakiś taki śnieżyk.
No, jest taki śnieżek tutaj jest, no.
Co to jest? No.
Róże sobie rosną, jakieś sosny, jakieś, nie wiem co to jest, jabłonie. No, normalnie tutaj.
No, tak to wygląda.
I już dalej, zobacz, już mamy 4 parcele wykupione. Zaraz cała mapa będzie do nas należeć. I ta tutaj północna, ale tu jest miejsca, tutaj to było takie giga wielkie pola można zrobić.
Tutaj ten, będzie trzeba... No już widzę, że te drzewa to trzeba skumulować, bo je można przenosić. I już widzę, że te drzewa to trzeba skumulować, bo one takie rozwalone, to ciężko się potem zbiera w ogóle z tych drzew, co nie?
No.
Nawet jeśli to jest sosenka, no to nie może być tak, że ona rozwalona se leży na mapie. Dobra, ale to dobrze, bo będziemy mieli nowe pola na nowe fantastyczne rzeczy, takie jak soczewica. Chociaż na starych też można oczywiście, no bo wiadomo, no na stare.
No, na starych ja właśnie, dlatego ja tak też zbieram jak najwięcej na starych, żeby zrobić taką ten.
A, no dobra, w sumie racja.
No, tu będzie całe mnóstwo miejsca. O, świnki tutaj widzę, że też, o, proszę bardzo.
A tu jakieś te rybki też się elegancko robią, fajnie.
No i pięknie. Nowe pole. Dobra, no to ten. No dobra, no to ja już idę na te pola początkowe. No i co? Chyba tam kładziemy jakie te soczewice. O, ile do zbierania teraz będzie. Pięknie, panie. Kurwa, jaki biznesik. No, teraz ja to wszystko zbiorę. No i ja cię proszę, dobrodzieju. Przecież tutaj zarobimy na tym polu fortunę.
O, jest kukurydza na 10. I cukinia na 21. Doskonale, doskonale.
Nice. Dobra, dobrodzieju, chyba zaczynam soczewicę z ten. Tak mi się wydaje. Chyba ja zaczynam sadzić soczewicę. No.
Dobra. Sadź, sadź, Bladeuszu. Musimy to wszystko musi być obsadzone, co do jednej kratki.
Takie są zasady. No tak się składa, że trochę... Chociaż powiem ci... Kurde, to może być...
<laughs> Jest trochę drogo.
Trochę drogawe.
<laughs> Oj, tam nie przejmuj się.
No dobra, trochę obsadziłem jedno pole soczewicą, ale szczerze mówiąc, jak tak patrzę, może nas na to niestety nie stać. Soczewica jest strasznie droga.
Bo ile mieliśmy? Z 20 koła, nie? Z 10 koła takie jedno pole chyba poszło.
No, z 10 koła jedno pole. No ale z drugiej strony to co? To tak najwięcej z tego hajsu jest, co nie? Teoretycznie.
Jaka jest przebitka na soczewicy?
No jest duża, 390 plon, co nie? Więc to jest bardzo dużo.
A ile kupno?
270.
200, no nie jest aż tak duża.
No nie jest, nie jest, ale wiesz, potencjale najdłużej, jak najdłużej rośnie, więc najlepiej teraz ją zasadzić po prostu, co nie?
No, a XP trzeba niestety.
No, więc chyba, no trudno, chyba i tak bym posadził tą soczewicę, no i tyle, ile się uda, to tyle, to posadzimy po prostu, no bo...
Mówię też.
Wiesz, najwięcej hajsu będzie z soczewicy, co nie?
No i to też takie upierdliwe, co długo rosną, no to właśnie tak zostajesz, to też trzeba expić, bo to później będziesz potrzebował albo coś.
No właśnie. Nie, no tutaj...
Za 5 minut melony będziemy mieli, to chyba ten, będzie można melony zebrać, to zadanie zrobimy.
To jeszcze, to wytrzymamy jeszcze, to na melonki jeszcze można wytrzymać. Zebrać to, co mamy. Posadzić pozostałe soczewiątka. No i tyle w temacie, proszę bardzo cię, dobrodzieju. No i piękny, proszę bardzo cię, ciebie. Piękne uprawy dzisiaj, no.
No, dużo, czwarty poziom.
Co nie, róża, poziom zdobyty. Też takie duże sady kwiatów będzie trzeba zrobić, co nie? Żeby tak, wiesz.
No, tak tematycznie, no.
A zobaczę, jak to z tym melonem. No, tutaj faktycznie, chwila, moment. 3 minuty. Trochę melonu nazbieramy. A to akurat, bo to zadanie nawet zrobimy. To super. Po prostu czat się wczuwa. Gościu, wszyscy się po prostu wczuwają w rolę. No bo poważna gierka, dlatego się wszyscy tak wczuwają. No. Taka prawda. O, tu jeszcze troszkę tych wyrosło. Co to są? Bakłażanków. Nie bakłażanków, tylko cukinii. O, kolejny poziom, 22. O nie, no. Poważna sprawa, dobrodzieju. No.
Co tam jeszcze obsadziłeś, Bladeuszu?
Nie no, nic tutaj, bo poszedłem pozbierać, ale myślę, że chyba, no więcej chyba no chyba tego.
Więcej tego? Więcej soczewicy?
Chyba soczewice, no. Wiesz, chyba, no, a, wyciszony byłem, tak, no więcej soczewicy tutaj trzeba sadzić, no nie ma co.
Bladeuszu?
Soczewica jest najbardziej w cenie. No.
Dobra.
Jeszcze melony teraz zbierzemy, jak będą. Soczewica nam wyrośnie, hajsik ładny z tego też będzie. Plus level, fajny też wleci, jak wrócimy, jak się człowiek wróci. No wiesz, żyć nie umierać praktycznie. O, za 2 minuty będzie melon też. To już w ogóle super. Ja zobaczę, co tu jeszcze można. No to zrobiliśmy. No to rybkę to wiadomo, to wiadomo. Co tu mamy? Pienie jakieś takie, pierdu, pierdu. Można tu jakieś ozdobne rzeczy robić, jak komuś się naprawdę nudzi, co nie? No, coś tam było myślane, zobaczymy, jak czas pozwoli. Dobra, wiecie co? To trzeba zebrać, w sensie to trzeba przesunąć. Ja bym to przesunął gdzieś tutaj chyba, chociaż, żeby takie rozwalone na środku nie stało.
Dobra, tu wszystko podlane. Tu jeszcze widzę, że fistaszki się pojawiły. A, to jeszcze nie są gotowe.
Tak, zbierz. Zbierz fistaszki.
No, 12 poziom.
Zbierz, zbierz.
To nie są przelewki.
Oj, nie są, nie są. To są ważne rzeczy, dobrodzieju. Oj, bardzo ważne.
Bardzo ważne rzeczy to są, dobrodzieju. Oj, tak, tak.
O, to już kukurydza dojrzała. Chyba melony już będą, czy jeszcze nie? Weź tam spróbuj coś bliżej.
Idę zobaczyć. No, one zaraz powinny być, ja ci powiem, co nie? Melony to już powiem ci, że tam już kwestia... O, 26 sekund, no.
O, wiedziałem, mój zmysł farmera mi podpowiedział, że te melony już są gotowe.
Tak, bardzo, bardzo za chwilę będą. Dobrodzieju, jak tylko się pojawią, to zbieram. No, jeszcze tylko chwila, dobrodzieju. 8 sekund i zaraz będą dorodne. Od razu zbieram zaraz po tym, jak wzrosną. I mek, melony. O kurwa, zobacz na to. I patrz, jeszcze zdobyto poziom.
O, 14 poziom, bardzo dobrze. I mamy 5 tych różowych glutów, no, jakby były potrzebne.
No. Ej, wiem, co można z tym zrobić, bo tam była jedna taka rzecz. Dobra, weź soczewicę tam gdzieś postaw, a ja na chwilę do miasta pójdę.
Jaka? Dobra.
Bo było jedna rzecz, którą w mieście można było kupić i właśnie chcę to zobaczyć, co to jest.
O, i akurat mamy, zobacz, na soczewicę w ogóle zadanie nam weszło.
To jest magazyn, nie, na soczewicę? Ile?
No, 60, a mamy już 140 zasadzone.
O, akurat, ale dobrze, dobrze weszło.
<laughs>
A wiem, co to jest na tym. Ej, dobra, to może być fajne.
Co tam znalazłeś? Opowiadaj.
Ilość. O kurde, jest coś takiego, że można teraz zadania, zrobione zadania.
Co?
Dobra, właśnie zastanawiam, co to jest. Że można boostować, czyli... No teraz tego nie, ja bym tego już nie włączał. Chociaż... Nie no, chociaż na 40 sekund można.
Ale co?
Bo jest coś takiego, że można boosta kupić.
No.
I boost... Tylko jak to działa? A, że 25% szybciej wszystko rośnie przez na przykład ileś sekund, co nie?
Ale to chyba nie, no teraz to nie wiem, czy jest sens.
Nie, no teraz to nie ma sensu już, bo i tak już kończymy, to bez sensu. Ale ogólnie taki sklepik postawiłem, że można, wieść, kiedy łączysz do farmy innego gracza, możesz zdobyć punkty przysługi, które można wymienić na nagrody na swoją farmę.
No.
No, każda zmiana zwiększa skok. Aha, ciekawe, ciekawe. To nuda jakaś. Nie, myślałem, ale tak, za zadanie można, ale nie takie super, jak mi się wydawało. Myślałem, że fajniejsze to będzie. Dobra, kwiaciarnię też zbudowałem, można kwiatki wymieniać, ale kwiatki to akurat bym nie wymieniał. Bo kwiatki to akurat mogą być cenne.
Dobra, objadę jeszcze tam zobaczyć, czy coś jest.
Co to jest w ogóle? A melon chyba.
Nową rybę mamy? Co? O Boże, miecznika, rzeczywiście. Boże, musiałem chociaż jednego miecznika tam wpierdolić do jeziora.
Ale chyba będzie problem z pieniądzem.
Ej, dobra, na dżem mogę wymienić w ogóle u takiej gościuwy jednej, bo zadanie było. To wezmę.
Na dżem?
No, 5 dżemu dostałem od niej. Bo tak, nie wiem.
I co z tym dżemem możemy robić?
To jest chyba jako taki surowiec kolejny, wiesz? Bo to pewnie, później odblokowuje się jakąś, nie wiem, konfiturę na przykład, co nie? Że na przykład jakiś...
No właśnie ciekawe, czy jest takie przetwarzanie tych rzeczy, to by było spoko.
No, jest coś takiego. I wiesz, odblokujesz konfiturę na przykład i potem można coś z tego na przykład robić. No, ale na tym etapie to w sumie to nam to, wiesz, nic nie zmienia.
Chyba, Bladeuszu, osiągnęliśmy mniej więcej punkt zagłady, bo...
Punkt zagłady.
Czy soczewica? No, myślałem, że trochę więcej będzie tej soczewicy. No już nie ma już praktycznie do zbierania rzeczy, poza drzewami, które no nie są gotowe.
Dobra, dobrodzieju, no to w takim razie osiągnęliśmy punkt zapalny. To jest ten moment, kiedy będziemy kończyć naszą dzisiejszą przygodę z Farm Together 2, a wrócimy do tego za jakiś czas, kiedy soczewica wyrośnie.
O, czekaj, tu, o, czekaj, drzewka, tylko muszę tutaj jedną bardzo ważną rzecz muszę zrobić.
O!
Muszę wpierdolić do jeziora miecznika, bo inaczej nie zasnę dzisiaj.
No dobra, dobrodzieju.
Jeden miecznik do jeziora.
O, zobacz, tutaj rzadkie łososie wyrosły. Zobacz ile ryb.
No, to nie są przelewki, Bladeuszu.
Ej, dobrodzieju, zobacz ile ryb. Chodź tutaj zobaczyć, co tu się wydarzyło.
Już, bo czekaj, jabłuszka muszę zebrać. O, żeby było, to jest bardzo, bardzo ważne. O, tak, widzisz, no.
Myk. Co, wszystkie zebrałem jednym jeziorem?
I tu...
Tak, zebrałem wszystkie.
No, bo to chyba tak się łączy. A teraz poczekaj, poczekaj.
Ale...
Tutaj miecznik.
Ej, to mamy jeszcze chwilę.
Tak.
I co, miecznika robisz?
Tak.
Uuu, nice.
Miecznik został wpuszczony. Skromne 3,5 godziny będzie się robił.
<laughs> Bardzo, i to mi się podoba, ale no w sumie przez ten czas się zrobi, co nie, miecznik?
<laughs> O nie, ja to chciałem zrobić.
No, może i będzie się tyle robił, ale się zrobi. A to się liczy, dobrodzieju.
O, od razu lepiej. Piękne jezioro.
Piękne. Dobra, dobrodzieju, posadźmy jeszcze soczewicę, która została. A nie można, o nie. Nie można, nie można, żartowałem.
Dlaczego nie mamy?
Można soczewicę. Dobra, postawię jeszcze tutaj. Tyle, ile nam ten, ile nas stać, to se postawię. No i tyle, dobrodzieju, no.
Kawał dobrej, nikomu niepotrzebnej roboty.
Dokładnie, jak to się mówi, było warto, dobrodzieju.
<laughs> Dokładnie.
Jak tu wrócimy na zbiory plonów, o bogowie, ale to będzie plonowanie, co nie?
Dobrze, tak powinno być. Dokładnie tak. Musimy wszystko mieć wymaksowane. Ja tu już widzę na Steamie jest... Czekaj, jakiś taki achievement widzę, że tam zebrać milion czegoś. Nie wiem czego, ale jesteśmy jeszcze, jeszcze daleko. <laughs>
No, myślę, no dobrodzieju, mi się wydaje, że już rzut beretem do zmaksowania tej gierki. Tak mi się wydaje. Po prostu następnym razem wpuścimy widzów i widzowie będą pracować za nas.
Doskonale. No, <laughs> dokładnie. To jest jedyne słuszne rozwiązanie.
To jest... Nie mamy wyboru. Tak będzie trzeba zrobić.